Cześć, tu znowu kanał Charlie Charlie. Tym razem będziemy śpiewać następną piosenkę. Jest to klasika hej, czy ty wiesz? Tak więc powoli zaczynamy. Ja wszystkich pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia. No i zaczynamy. Stoi pociąg na stacji, na drugim peronie za minutę odjeżdżę. Już go nie dogonię w tym pociągu jedziesz ty, machasz do mnie ręką, czuję, że zostałem sam ze swoją piosenką. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Ej, czy Ty wiesz, że zdjęcia Twe oglądam? Ej, szkoda, że już nie zobaczę Cię. Pa, pa, pa. Tak zostałem na stacji, na drugim peronie. Błąkam się pośród ludzi i w marzeniach to już powoli skręca mnie. Coś się ze mną dzieje, już nie mogę dłużej tak, chyba oszaleję. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twoje oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twoje oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię. Pa, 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 Tak minęło już parę lat, gdy straciłem wiarę Wszystko we mnie wymarło, błokam się, nie dbalę Nagle patrzę, co za cud, błysną we mnie płomie Znów na stacji stoisz ty, na drugim peronie Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twe oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczycie. cię. Hej, czy ty wiesz, że ja się w tobie kocham? Hej, czy ty wiesz, że to poważna rzecz? Hej, czy ty wiesz, że zdjęcia twoje oglądam? Hej, szkoda, że już nie zobaczę cię.